Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji ultra i światłowodów w Twoim domu.
To była wyjątkowa podróż pociągami warszawskiej kolei dojazdowej. jedenastego listopada w Narodowe Święto Niepodległości odbyły się dwa kursy pociągów ze stacji W K D Pruszków do stacji W K D Warszawa Śródmieście i z powrotem, w iście patriotycznej atmosferze. Zespół Tańca Ludowego Pruszkowiacy wspólnie z miastem Pruszków zaproponował pasażerom wspólne śpiewanie patriotycznych pieśni i piosenek pod nazwą WuKaDką dla Niepodległej. Pomysł na taką inicjatywę zrodził się spontanicznie.
U nas się pojawia bardzo dużo szalonych pomysłów. Tu zawsze e, dyskutujemy, co moglibyśmy zrobić, co moglibyśmy zrobić jeszcze. Nie tylko koncert. Rozmawialiśmy z kierownikiem artystycznym, przerzucaliśmy się pomysłami e, i wpadł e, do głowy taki pomysł. Gdzieś tam może odrobinę ten tramwaj e, chopinowski, który jeździł po Warszawie, e, też był jakąś inspiracją, e, ale to tutaj z naszych szalonych pomysłów w Pruszkowiakach.
Tutaj nie tramwaj, a pociąg W K D. I wraz z kolejnymi stacjami trasy brzmiały śpiewane wspólnie wersy znanych patriotycznych utworów. To wyrażenie patriotyzmu w ciekawy, wesoły sposób.
Myślę, że tutaj w święto niepodległości pokazanie swojego patriotyzmu też dla pruszkowiaków, który mo- którzy mogą założyć stroje ludowe, pokazać, czym jest dla nich patriotyzm, czym jest dla nich ta miłość i do tej małej, i do tej dużej ojczyzny, którą jest Polska. To dobre, żebyśmy zawsze byli nie tylko na scenach, ale też byli po prostu tam, gdzie ten nasz kraj żyje i z mieszkańcami razem radośnie mogli świętować to piękne święto.
W tej rozśpiewanej podróży nie mogło zabraknąć takich utworów jak Pierwsza kadrowa czy Rozkwitały pąki białych róż oraz tradycyjnych ludowych piosenek. Święto Niepodległości najlepiej świętować wspólnie i radośnie. I taki był główny zamysł tej inicjatywy.
I pomimo tego, że to jest listopad, miesiąc smutny, szary, za nami Dzień Wszystkich Świętych i Święto Zmarłych, powinniśmy to święto obchodzić w sposób radosny. A nie da się obchodzić w sposób radosny, nie korzystając także pięknego zaplecza, czyli ze śpiewem na ustach, bo piosenka jest dobra na wszystko, jak mawiał poeta, i stąd chcieliśmy zachęcić do uczczenia tej tego odzyskania niepodległości w sposób śpiewający i umilić osobom, które wybierają się na obchody główne w Warszawie czy na Marsz Niepodległości do Warszawy piosenkami patriotycznymi w wykonaniu Z T L Pruszkowiacy.
Wukadka pojechała dla Niepodległej po raz pierwszy, a po atmosferze w pociągu doskonale było widać i słychać, że ten pomysł spodobał się uczestnikom wydarzenia. Można zatem liczyć na kolejne tego typu inicjatywy.